Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przybliżyć Państwu pracę łódzkiej artystki Romy Hałat, zatytułowaną Triady – List z listopada z 1986 roku, zakupioną do zbiorów Miejskiej Galerii Sztuki w Łodzi razem z triadą El Castillo Ciąg Dalszy w 2019 roku, dzięki grantowi Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz wsparciu finansowemu Miasta Łodzi. Mój bliższy kontakt z twórczością Romy Hałat miał miejsce podczas pracy nad wystawą artystki, którą przygotowywałam wspólnie z mężem Aleksandrem Hałatem oraz córką Agatą Pązik w 2015 roku tutaj w Ośrodku Propagandy Sztuki. Ten bezpośredni kontakt z pracami artystki umożliwił mi głębsze poznanie jej artystycznego, fascynującego świata. Ta praca, jak i pozostałe z cyklu Triady, zawierają wątki niezwykle osobiste, wspomnienia, zapiski artystki i stanowią niejako sumę jej poszukiwań twórczych. Ukazują też niekonwencjonalny, jeśli chodzi o formę, sposób przedstawienia. Galeria posiada w kolekcji malarstwa jeszcze jedną pracę Romy Hałat z tego cyklu, Triady 1-2 2002, podarowaną przez artystkę w 2008 roku. Triady List z listopada wraz z innymi dziełami z tego cyklu były prezentowane na wspomnianej przeze mnie wystawie monograficznej artystki oraz ostatnio w 2019 roku na kameralnej ekspozycji najnowszych nabytków galerii. Roma, a właściwie Romana Hałat, urodziła się w 1937 roku w Bydgoszczy. Studiowała w Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych w Łodzi w pracowni malarstwa i rysunku profesora Stefana Wegnera oraz projektowaniu profesor Teresy Tyszkiewicz. Należała do grupy Nowa Linia, skupiającej poetów, pisarzy, młodych malarzy oraz do łódzkiej grupy Konkret, do której poza Romą Hałat należeli m.in. mąż artystki Aleksander Hałat, Ryszard Hunger czy Andrzej Jocz. Artystka prowadziła pracownię malarstwa na Wydziale Malarstwa i Grafiki Łódzkiej Uczelni. W 1993 roku otrzymała tytuł profesora zwyczajnego w uznaniu zasług artystycznych i pedagogicznych. Tworzenie prac serii Triady artystka rozpoczęła w 1985 roku. Podejmowała w nich próbę połączenia w jednym dziele twórczości rysunkowej, malarskiej oraz literackiej. Jak sama o nich mówiła, każda praca składa się z trzech stron, warstw ułożonych jedna na drugiej. Jest początek, środek i koniec. Tworzy się triada. Wycinane rytmy to otwarcie, poprzez które ujawniają się fragmenty drugiej i trzeciej strony. Przypadek decyduje o tym, co się nam objawi.
Warstwy wewnętrzne triad są zawsze ukryte, są tajemnicą, jak u człowieka. Janusz Głowacki, przyjaciel i badacz twórczości Romy Hałat, pisał, iż całość kompozycji poszczególnych prac w większości ujęta jest w formę kolumny tekstu. Tworzy się księga, co nie jest jedynie zabiegiem formalnym. Ma swoje głębokie znaczenie w kontekście kulturowym. Poszczególne natomiast warstwy triad to notatki autorki pisane w spak, cykle rysunkowe rytmy pomyślności i życie cienia, a te wycinane rytmy w pierwszym arkuszu to koliste półotwory, których nieodcięte elementy odchylone są zawsze w lewo, tworząc relief. W tej konkretnej pracy artystka stworzyła kompozycję głównie za pomocą zdań i słów pisanych w spak, ale aby odczytać te osobiste zapiski, należy odwrócić tę kompozycję dodatkowo do góry nogami. Tworzone przez Hałat przez ponad 20 lat teksty w tym cyklu wyglądają jak dzieła letrystyczne. Antygrafia naniesiona na ciemną bibułę, z której możemy odczytać zdania, wspomnienia, które z czasem stają się coraz bardziej nieczytelne, a następnie przechodzą w powtarzające się słowa, takie jak rytmy, kolekcje, wzorce, wizerunki. Praca powstała na czarnym kartonowym podkładzie na pilśni, na który Hałat nałożyła kolejne warstwy, najpierw białą kartę przykrytą cienką, niemalże czarną bibułą zapisaną odręcznym pismem. Z wierzchniej warstwy powycinała w większości eliptyczne kształty, odgięte w lewą stronę, koloryzując ich odwrocia w różach, żółcieniach i błękitach oraz ilustrując różnymi znakami, symbolami czy małymi rysunkami wykonanymi czarnym tuszem. Podobne formy powtórzyła także w białych, owalnych oknach. Dzieła z tego cyklu na początku lat 90. zostały zakupione do zbiorów Muzeum Sztuk Pięknych imienia Aleksandra Puszkina w Moskwie, a także do wiedeńskiej Albertiny. Kompozycje triad, będące rodzajem osobistego pamiętnika, mają swoją ekspresję, widoczny, indywidualny ślad, gest autorki, ukazują specyficzny charakter jej pisma.
Jej teksty oglądane jako pismo w spak stają się tajemniczym kodem, który kryje treści dostępne dla tych, którzy chcą głębiej wniknąć w twórczość artystyczną Romy Hałat. Ja serdecznie do tego zachęcam. Dziękuję już Państwu za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Do zobaczenia.